Chcesz u mnie ustawić szereg, ale w sumie mnie to jebie. Jesteś tylko hologramem na tej niedorzecznej scenie. Płynę niczym statek widmo, ty podziwiaj, robię dziś, robię, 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 zrobię twoją unię szybko. Nie atakuj, nie ten level, nie atakuj, nie ten level. Ekspie szybko jak na busie, twoje skille robię w chwilę. Parę lat, zaraz minie parę lat, robię w chwilę. Już niedługo będziesz istnieć, tylko gdy o tym nawinę. Moja droga już wybrana, moja droga nie powstrzymuj. Moja mała, mała mi mówi zamknij wszystkim ryj. Ona patrzy na mnie teraz, zapierdala mi marzenia. To już nawet nie jest to, trzymam ci przy stronie broń, oh, wow. Trzymam ci przy stronie broń, hype jak pocisk rozpędzony, nigdy nie zatrzymasz go. Nawet jak zasłonisz ciałem, to cię przepierdoli ziom. To jest amunicja ostra, Kałasznikow. Nie wystrzelam się, ty dzbanie, to jest proste jak jebanie. Tyle flow ile chcę, będę jebać cię, co wiem. So, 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 motherfucker fresh. Ona chce tylko cash, ale zrobię ją jak chcę. Jestem gold, jestem fresh, a ty co najwyżej trash. Wyjmij chuja z uszu też, jak nie słyszysz, progres jest. Cały gang robi bang, cały gang robi bang. Fenomen, fenomen, oni mówią do mnie dem. Już poczułem tutaj krew, więc to szarpie trudno wiem. Szykuj hate, będzie tu palone good, good game. Pojebało mnie tu ziom, chyba znowu zmieniam flow. Płynę dalej, widmo grom, niczym kurwa HELL BOY, boy, boy. HELL BOY.
Diabeł dawał mi cyrograf, ale nie stać na mnie go.
Fuck off. Mi na koncie stuknął milion, ciebie stuka system wciąż. Boli, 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 że wyszedłem z tej patoli. Ciągle bawię się muzyką, który styl cię zadowoli. Wiecie, dupa was, bo wyświetlenia większe od idoli. Zapisałem więcej wersów niż ty na kompie pornoli. Nawet jak wyjebie dysk, to wymyślę ich do woli. Dawaj Majka, kartkę beat, tu się w tańcu nie pierdoli. Porównują do najlepszych, a ja miesiąc na tej scenie. Wbijam mainstream na luzaku, w sumie dzięki za komplement. Moja wytwórnia zgarnie to pod ziemię, a koty to z piwnicy wyjdą i zabiją scenę. Mieliście rację, ja nie jestem nawet przeciętnym raperem, bo mam skille nieprzeciętne, jestem rapu biznesmenem. Nie chcę diamentów na myśli i chcę je mieć na ścianie. Po 5 promili znikam, żeby zrobić zamieszanie. Sprawdzaj mój kanał, to zobaczysz, co się w czerwcu stanie. Mój label wyda płytę, co na podium Oli stanie.